Według aplikacji pogodowej ma być chłodno, bezwietrznie i bez deszczu. Ale jednak kropi. To chrzanić to, że kropi, że pogoda nie rozpieszcza. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale EDZIO-POSZUKIWACZ i zapraszam Was do wspólnego kopania. I tak, wziąłem ze sobą dzisiaj wiadro na złom, detektor standardowo. No i co? Zaczynam. Coś tam pokropuje, kropi, ale nie przegoni mnie to stąd. Kilka sygnałów już pokopałem. Wiaderko się przydało, zobaczcie ile śmieci, tego Wam nie pokazywałem. Chyba dwudziesty <clears throat> dołek i wyskoczyła jakaś krągłość. Niestety jest na tyle mało czytelna. Jedyne co widzę to tysiąc dziewięćset czterdziesty tam któryś. Albo jakiś P R L-ik. Tak, dwadzieścia złotych P R L. Teraz widzę, jak trochę podeschło. Także no kamera tego nie ujmie, ale uwierzcie, że spadło dwadzieścia złotych P R L. Lecę w tamtą stronę. dwadzieścia złotych P R L. Troszeczkę obok. Znowuż jakaś krągłość, jeszcze nie patrzyłem co to. Założę się, opa! Założę się, że kolejny P R L-ik. Jeśli są tutaj monety P R L, to na pewno jest i biżuteria. Co to jest? Kurde, musi trochę podeschnąć. Tak jest, musiałem się bardziej przyjrzeć. dziesięć złotych P R L, jeszcze mokre, więc w pełnej okazałości zobaczycie go na podsumowaniu. Raz, dwa, trzy. Kolejny P R L-ik, dyszka. I teraz tak, śmieci wam w tym odcinku nie będę pokazywał, tylko zobaczycie je raz na podsumowaniu. Na tym obrębie wychodzą P R L, więc jest to stare kąpielisko. I zrobimy tak, kamerę odstawiam, dla was timelapsik, a ja zabieram się za czesanie tego miejsca. Dobra, w tym miejscu jest bardzo dużo sygnałów. Niestety są też coś śmieciuchy, na przykład takie. Ciach do wiaderka, ale wyszła, wyszło coś, nie wiem, od zegarka, coś takiego srebrnego, od jakiejś bransoletki, także ciekawy sygnał. Tutaj zaś, tutaj zaś, już zmoczyłem, a czekałem, żeby wyschło. Poczekamy jeszcze. Tu jest fajna zapalniczka. Zarąbista zapalniczka wyszła. Znaczy tak wygląda jak zapalniczka. Tak, na bank to zapalniczka. Stara, a tutaj mamy zaś jakiegoś moniaczka.
Spróbuję zobaczyć, co to takiego. Już mówię, dwa złote, znowuż P R L. Także rewelka jak podeschnie, na podsumowaniu będzie lepiej to widać. Pogoda w zasadzie nie jest tragiczna. Wieje mniej, jak się spodziewałem, że będzie wiało. Totalna pustynia. No i co? A ja lecę dalej i pokażę wam kolejne znajdy. Jest tutaj też przeokrutna ilość tak zwanych sygnałów duchów. Kopiesz, kopiesz, jest sygnał. Kopiesz dwa razy, sygnału nie ma. No i w tym przypadku jest to samo. Znaczy, jak już coś widziałem, że gdzieś coś tu musiało polecieć, bo... O, chyba jest. Tak. Co to takiego? Wygląda to na fajną plombę. Tak, to jest jakaś fajna plomba. Wyschnie na podsumowanku, więcej będziemy widzieli. A nie plomba, jakaś... Jakaś, jakiś dupek od czegoś. <laughs> Zobaczymy na podsumowanie, jak sobie podeschnie. Te fajne przyjmijmy znajdy. Do taszy chowam. Reszta materiału typu złom, którego wam nie pokazuję, nie chcę was zanudzać, ląduje tutaj. No ja cały czas na tym obrębie. Wychodzi tutaj P R L, więc jest to naprawdę stare kąpielisko. Jak jest P R L, tak jak mówię, to biżuteria też jest. Także trzymajcie kciuki, lecę dalej. Widzimy się przy następnym sygnale. Nadal jestem praktycznie w tym samym rejonie. I teraz maszerując, skanując, że tak powiem, teren. Zobaczcie na oko, właśnie ta część, taką samą część znalazłem. Co to jest? No ewidentnie jakaś część bransoletki, czyli albo jakiś zegarek, który długo tu poleżał, to aż się w rękach rozpada. Jakiś pozłacany, ej. Albo mi się już wydaje. No nic, zabieram to tam na kamyczek. Układam sobie tu tutaj w jednym miejscu. Skrupulatnie będę czesał to miejsce i na podsumowanku się okaże. Podoba mi się to miejsce. A teraz chciałbym wam coś pokazać. Eee, zobaczcie. Ta dziura, ta dziura, ta dziura. To były dziury, które, że tak powiem, kopnąłem. Chodziłem tutaj wielokrotnie. W tak i tak i tak i tak, a i tak pominąłem jakiś sygnał. Tą dziurkę teraz odkopałem. Ten sygnał jest gdzieś tutaj. Teraz spróbuję go namierzyć. Oczywiście bez pinpointera, bo po co? Także to jest dowód na to, że nie ma miejsc przeszukanych. Gdzieś tam zawsze ominiesz jakiś sygnał. Dlatego ja lubię wracać na stare miejscówki, bo zawsze się co, coś pominie. A już na pewno w wodzie. Dobra, udało się. Powolutku będę oddawał to, co mam w ręku. Aż zostanie mi... Na razie nic tu nie widzę. Nadal to mam.
Nadal to mam, co to takiego? Moneta. Moneta, widzicie. Chodziłem tutaj, wcześniej tego nie strzeliłem. Oczywiście zapewne P R L. Tak, to na pewno P R L. Standardowo podeschnie. Na podsumowaniu zobaczymy, jaki nominał śmieci przybywa. Znajdek też przybywa. Jeszcze jeden grosik strzeliłem, jakiś taki zawiasik. No, tak się ma sytuacja na ten moment. Tyle co pochwaliłem pogodę. Zaczęła się chrzanić, już zaczyna z powrotem kropić. Coś kopnięte. A czym zaraz, w którym dokładnie miejscu? Gdzieś coś tu. Monetka. Nie uwierzycie, ale znowu P R L. Tak jest. Około dyszki. Jest mokre, także nie widać. Tak, dyszka już się tam pokazała. O, ładnie widać. Pójdę sobie troszkę w tamtą stronę, bo tak. Tutaj są te domki letniskowe. Przy krzaczorach ewidentnie pływali, no ale jeszcze zrobię sobie tutaj teren. Ten obszar jest nie do zrobienia na jeden wypad. Także kilka, jak nie kilkanaście odcinków stąd będzie. Do czerwca mam czas, zanim tutaj woda wróci. No, a ja co? Jestem w P R L-owym raju. O ile tak to idzie nazwać. Kolejny ciachnięty sygnał. Porozkopujemy sobie. Ja mam taką taktykę, tak mi dobrze. Aaaa, miałem wam nie pokazywać śmieci, wpadł kapsior. No nie, myślałem, że P R L, także wybaczcie. Generalnie kopię jakiś sygnał, nie mogę go wtrafić. Patrzcie, co ja trafiłem. Co to jest? To wygląda jak jakiś kieł. Jeśli macie... To jest... Czekajcie, tam w środku jest taki jakby coś. Nie gadaj, że to jest to. Nie, to nie to. Także sygnał jest dalej w dziurze. Ja znalazłem jakiś prehistoryczny pazur. Jeśli macie pomysł, co to może być, dajcie znać w komentarzu. Teraz znajdeczka na oko. Całkiem fajny i sprawny młotek. Przydam się i tego tam rzucę go w stronę wiadra. Ciekawy, może wtrafię. Blisko. Tutaj mamy coś znowuż. Nie wiem totalnie, co to będzie. To już jest gdzieś na wierzchu. Na oko jeszcze znalazłem o taki metal. Zabiorę do wiaderka. A tymczasem trzeba odnaleźć to coś. To coś, o jest, jest, monetka.
Założę się, że P R L. No jak, dziesięć złotych P R L, ładnie widać. Nie wiem, co to jest, więc chcę to podjąć z wami. Raz sygnał sześćdziesiąt pięć, raz po majtnąłem sobie. A, już myślałem. A to koszyczek do Method Feeder. Wędkarski artykuł. Dziadostwo. Dobra, nie mogłem tego dojrzeć, bo było to takie małe coś. A wiecie, co to jest? To jest chyba zapięcie, to oczko od łańcuszka. Tak mi się wydaje. No, także kawałeczek, kawałeczek biżuterii jest. A teraz znajdka na oko. Pyk! Takie wraczysko na dnie tego wyschniętego jeziora. Zabieram swój młotek do wiadra. Zabieram wiadro i lecę tam troszkę dalej. Przeniosłem się tutaj. Wygląda to bardziej jak takie, taki użytek do pływania dla ludzi kraulem, <laughs> przysłowiowo, bo są tutaj jakieś domki wypoczynkowe, nie? Wiaderko zostaje tutaj ze złomiksem. Ja czeszę sobie wszystko tutaj skrupulatnie. Znajdę coś, przychodzę po pięciu, dziesięciu, dwudziestu minutach, pokazuję wam, co znalazłem, żeby ograniczyć ilość śmieci w materiale. Ogólnie w tym rejonie jest gorzej z sygnałami, aniżeli tam. Czwarty sygnał. No i koszyczek wędkarski. Polatam sobie tu jeszcze w tej weftę. Może pójdę gdzieś tam. Zobaczcie, jak to się wszystko prezentuje. Nie, no jest bajka. Że kropić mocniej zaczyna. Oby mnie stąd nie przegoniło. Teraz znowuż znajda na oko łyżeczka. Stara łyżeczka ameliniowa. Tutaj już jest bardziej, że tak powiem, ubogo w te sygnały. Sygnały są, ale są to totalnie śmieci. Zaraz zresztą wam pokażę, idę tam na schody odpocząć i zobaczę, gdzie będę szedł dalej. No, z tej strony jest mniej imponująco, jeśli chodzi o znajdy. Zaraz wam je pokażę. Tylko sobie kucnę, w ogóle nie obyło się bez strat. Gdzieś zapodziałem statyw, takiego selfie sticka. Także będą poszukiwania razy dwa <laughs> i na oko, i detektorem. A teraz pokażę wam, co znalazłem tutaj. Tak jak mówię, nie, to nie było tutaj. Jakaś tam łyżeczka. Generalnie śmieciuchy. Ołowiks. Artykuły wędkarskie, tulipany.
I tak to wygląda. Z tych ciekawszych to na razie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem P R L i jeden grosik polski współczesny, to coś. To wszystko generalnie spróbuję doczyścić i zrobić wam podsumowanie w domu, żeby ładnie, elegancko, piknie wyglądało. No a na razie zrobię sobie przerwę, rozejrzę się za moim selfie stickiem. Pogoda jest jaka jest, ale nie jest źle. No. No i na razie się tak przeszedłem sprawdzić, gdzie ten selfie stick. No jak to się mówi, wsysło. Na razie ujęcia będą z rąsi. Patrzcie, jakie chmury na horyzoncie. Także nie wiem, ile mi zostało. Przeczeszę, przeczeszę jeszcze teren. Może nie tutaj, pójdę gdzieś tam dalej. Zobaczymy, może coś wyjdzie. Cały czas jestem nastawiony na złoto, bo jak tam wychodził P R L, no to sorry, jeśli jest P R L, musi być złoto. Musi być biżuteria. Nie widzę tu jakichś śladów, żeby kopali. Także możliwe, że jestem pierwszy, chociaż nie lekceważ terenu i przeciwnika. <laughs> No. I co? Zapraszam do dalszej części. Jest też pierwsza pieniężna znajda na oko. dziesięć groszy. Ja to jestem ogólnie dobry. Cały czas tak marzę o tym złocie, że swoje znajdy bym zostawił. Pakujemy je, no. Znajdy ze schodów zabrałem. Tyle co powiedziałem, że to miejsce jest słabe. I wpadła jakaś krągłość. Też coś starego. Oczywiście P R L chyba. Raczej tak. To jest chyba jakiś patent. Trzeba najpierw miejscówkę skreślić, powiedzieć, że nic tu nie wychodzi, odejść kilka kroków. Tu był P R L-ik. Obok znowuż jakaś krągłość. Znowuż P R L. dziesięć złotych. No, także zaczyna wpadać. Masakra. Powiem tak. Zaczyna wychodzić. Nie jest to, co chciałem kopać, bo przyszedłem tutaj po pieniążki biloniku, że tak powiem, obecnego, którego używamy my. Yy, biżuteria, no a co zaczyna wychodzić? Sami zobaczcie. A zaczyna wychodzić stara jakaś tam, przybliżę, historia, coś tam się pozłaca, nie wiem co to może być. Jakiś fening czy cholera wie co. W domu doczyszczę, pokażę co to, co to jest. No celowo tego nie znalazłem, a wychodzi historycznie. Tutaj w tym jednym obrębie znalazłem jakiś po prostu spocik. Wychodzą te monetki P R L, jakieś tam starsze gunwa. No znowuż coś wyszło, zobaczcie sami. Niedaleko tych schodów, cały czas ten jeden obszar. I teraz mi wyskoczyło, gdzie to jest. Tu jest. Znowuż jakaś mała monetka. No, wyleżała swoje tutaj.
No, na ten moment nie zobaczymy co to. Tylko podsumowanie nas ratuje. Także będę sobie czesał ten tutaj teren. Jeszcze chwilę, bo w zasadzie czas mi się powoli kończy. Zobaczymy, może złotko jeszcze wpadnie. Zabieram się do roboty. Dosłownie trzydzieści centymetrów dalej. Znowuż coś okrągłego. dziesięć groszy P R L. Teraz widać. Ale to nie było wszystko, bo w zasadzie można powiedzieć w tym samym dołku jeszcze jest sygnał. Gdzieś tutaj. Spróbuję go odnaleźć i zobaczymy co to. Ja w zasadzie już wiem co to. Domyślam się, przepraszam. Czy będzie to znowuż jakiś P R L. Dobra, mam to. Jednak okazał się to sygnał ołowiowy, ołowik. Teraz mi zaczęło sypać ołowiem. Teraz taki największy, trzydziestka. Tam jakieś takie śrucinki, można powiedzieć. Na horyzoncie słonko, już praktycznie zachód. Cały czas delikatnie kropi. A ja jeszcze ze trzy sygnały i lecę do domu, bo już czas się kończy. Także widzimy się już. Jak znajdę coś ciekawego, to jeszcze pokażę, a jak nie, to już na podsumowaniu w domku. Tak jeszcze na koniec, wracając do samochodu, chciałem wam pokazać strukturę tego dna. Co prawda zapadam się tutaj, jest grząsko. Patrzcie, jak to wygląda. No bajka, nie? Spoko to wygląda naprawdę. Robi wrażenie. Dobra, zawijam stąd, zanim się zapadnę po kolana. Pamiętacie, jak mówiłem wam na początku filmu, że chyba jestem tu pierwszy, nie? No to nie jestem pierwszy, zobaczcie ile dziur. No to ewidentnie jakiś detektorysta. Ja tutaj dzisiaj nie chodziłem. Stosunkowo świeże ślady. Także kopanko było głębiej. Tutaj były P R L, także P R L pominął. Tutaj nie, przepraszam, tam były... Nie, dobrze mówię, tu były P R L. Chodził tutaj gdzieś głębiej, nie? Także nas detektorystów jest bardzo dużo, serdecznie pozdrawiam. Ta pasja ma łączyć, nie dzielić. Dobra. Jednak nie straciłem selfie sticka. Został, czekał, odnalazłem. Także muszę bardziej uważać na fanty i na to, co ze sobą przynoszę na poszukiwania. No, zakończenie odcinka nagram jeszcze w tym pięknym miejscu. Sami widzicie, za mną idą chmury burzowe, także muszę uciekać. Poza tym czas mi się kończy. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć.